No to cześć, pakujemy kolejną paczuszkę, tym razem kalendarz adwentowy. Czyli pierwszy do zestawu idzie Kuni, który nie jest pakowany, bo osóbka i tak o nim wie, więc jest tylko napisane 12, otwórz, tam są informacje. A właśnie, liścik informacyjny. Więc tak, jest tu lista, którą ja pod spodem tam w środku zapakowana, czyli tak jakby numer 13. Lista, gdzie są po prostu rzeczy, które ja miałam robić tutaj i jest tam wszystko policzone, jest tam wszystko tam, no. Okej. Więc tak. Może one niech lecą losowo. Co ja tu mam? Kleją się do siebie. Więc jest tu numerek ósemka i dziewiątka się ze sobą połączyła. I jeszcze się połączyła lista. Dobrze, wy sobie tu leżcie. One się lubią wszystkie łączyć ze sobą. Tutaj mamy dziesiątkę i jedenastkę. Dziesiątka. Tutaj jest siódemka. I szósteczka Mikołajki. Czwórka. Piąteczka. O, jest. Trójeczka. Dwójeczka. Oj, ja tą dwójkę chyba zapakuję, bo ona mi nie wiem, czy nie wypadnie. Chwila. Dobra. Jest zaklejona mocniej taśmą. No i jedyneczka. Jedyneczka naprzód. <laughs> Czy coś jeszcze? Chyba nie. Chyba to wszystko. <laughs> Ale cóż, tak wygląda kalendarz adwentowy. To jest oczywiście 12-okienkowy. 12 okienkiem jest Hobbyhorse, ale może być czasami na odwrót. Może być na przykład Hobbyhorse pierwszy, albo Hobbyhorse coś tam. Ale tu damy jako 12. Więc tak, są też, mogę wykonać 24-okienkowy, tu jest 12-okienkowy, do kolory, do wyboru. Więc no. I cóż, czy coś jeszcze mogłam, coś tutaj zapomniałam? Jeszcze sobie sprawdzę. Jednak wszystko, choć zapomniałam o jednej rzeczy, której też pisałam w liście, którym tam gdzieś dałam, zapakowane jako 13 numer, że dam coś na przekąszenie, tak? Z racji, że to, że kiedyś miałam fazę na te żelki, że żarłam po prostu ile trzeba, ile dadzą. Bo ostatnio kupiłam wtedy dwa opakowania, znowu po opakowaniu już powiedziałam, nie, już ich nie chcę. Więc daję żeleczki. One są z Kika.
Trochę już u mnie leżą, ale nie są otwarte opakowanie, więc no. Będzie w sam raz. W sam raz do kakałka są bardzo dobre. Choć ja już mam kakałko dość, ja już mam tych żelek dość, to są pianki dokładnie. I tak dalej, więc we mnie już nie wejdą. Może ktoś inny skorzysta. No. Nie mówię, że wszystkie paczki będą ze słodyczami. Jak mam jakieś słodycze, to dam. Aczkolwiek mam więcej otwartych niż nieotwartych. <laughs> Więc no. Tak wygląda cała zawartość. A ja idę pakować. A filmiki będą na kanale. Ten filmik będzie dziś. Dziś jest 15 prawdopodobnie. Dziś jest wtorek. Skoro moja mama mówiła, że 16, czyli moje urodziny <laughs> przede wszystkim są w środę. Środa jest jutro, dzisiaj jest wtorek. Nie, czy dzisiaj poniedziałek. Dzisiaj wtorek chyba. Dzisiaj jest jaki dzień tygodnia? A, telefon, ten drugi. Dzisiaj jest 15, godzina 12. Więc no, dzisiaj będzie ten filmik, a reszta to musicie się po prostu doczekać.